Previously on The Witcher Wild Hunt.
Witajcie ponownie. Dzisiaj będziemy zbierać ekipę na walkę z Dzikim Gonem, ale na początek przedstawię wam cały set tego wyśmienitego cechu gryfa. Zobaczcie, mamy już cały pancerz, rękawice, buty i spodnie. I tak to się prezentuje. Naprawdę świetnie to wygląda, te złote takie elementy. Fajnie to wygląda na Geralcie. I mamy te oczywiście dwa miecze, mamy srebrny i stalowy. I to jest cały set tego wyśmienitego cechu gryfa. Później będzie jeszcze mistrzowski na trzydziestym pierwszym levelu. No i teraz zadania. Jesteśmy w Novigradzie, musimy pogadać z Zoltanem, Roszem i Dijkstrą. Później polecimy na Skellige i jeszcze do Nilfgaardu. No i następne zadanie to będzie oczywiście poszukiwanie Ciri. No, to idziemy. On tutaj siedzi w karczmie.
Ależ uśmiech jak pęknięta
A, tu jest.
Zoltan?
No.
O, potrzebuję pomocy.
Wiem, gdzie jest Ciri.
No to co tu jeszcze robimy? Jedźmy po nią.
Ja pojadę. Dla ciebie mam inne zadanie. Chcę, żebyś wyruszył do Kaer Morhen. Tam przywiozę Ciri. Niedługo potem możemy się spodziewać ataku Dzikiego Gonu i twój topór bardzo by nam się przydał.
Mhm.
Możesz liczyć na mnie i na mój topór.
Jest.
Dzięki, widzimy się na miejscu.
<laughs>
Vesemir, Eskel i Lambert już tam są.
No to super, Zoltan gotowy.
Ten to taki piękniejszy, ma pewnie problem z samogwałtem.
Tu jest Jaskier nawet. Ale jaja. <laughs> Już te wszystkie zadania zrobiłem dla niego. Dobra, to teraz Dijkstra. No, co tam?
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Mm, potrzebuję pomocy.
Miałem wątpliwości, czy się do ciebie zwrócić. Ale co tam? Potrzebuję pomocy.
O, ty potrzebujesz mojej pomocy? A to ciekawe. Mów.
Ciekawe, no.
Wiem, że niedługo Dziki Gon zaatakuje Kaer Morhen. Szukam osób i środków, które pomogą nam się obronić.
Dziki Gon. No, nie mów mi, że wierzysz w te brednie.
To nie brednie. Przekonałem się o tym dość boleśnie na własnej skórze.
Hmm. Wybacz, ale mam teraz własne problemy. Ciągle nie odzyskałem mojej zguby, a twoja pomoc zdała się psu na budę.
Co?
Nie jestem ci nic winien.
No to Dijkstra dupa.
Dobra. To idziemy do Roche'a. Mhm. Jest Vernon.
Prawda, żeś kiedyś królów mordował? Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
Hmm. Potrzebuję pomocy.
Potrzebuję twojej pomocy w Kaer Morhen. Przywiozę tam Ciri, a dziki gon zjawi się pewnie niedługo potem.
Nie odwróciłeś się ode mnie, gdy byłem w potrzebie i zamierzam odpłacić się tym samym.
Dzięki.
O, cho chociaż ty.
Twoje umiejętności bardzo nam się przydadzą.
Zastanowię się, czy brać ze sobą Wes. W każdym razie do zobaczenia w Kaer Morhen.
No weź wes. Przyda się. Dobra, to teraz na Skellige.
Płanki na was strasznie cięte. Na ciebie i czarodziejkę, coś się im zrobi.
Dobra, tu mamy Cerys, jeszcze pogadamy z nią.
Możemy chwilę pogadać? Mam delikatną sprawę. Chcę cię prosić o pomoc.
O co chodzi?
Crach wspomniał ci o Ciri, prawda?
Kurde, bo ja pomogłem. Hmm.
Znalazłeś ją?
Jeszcze nie, ale jestem o krok. Problem w tym, że gdy ją znajdę, dziki gon może nas szybko namierzyć. Dlatego chcę z nią pojechać do Kaer Morhen i tam wydać im bitwę. Szukam sojuszników.
Hmm.
Wybacz, ale nie mogę jechać. Hjalmar powierzył mi tu pewne zadania. Teraz jest moim królem, nie mogę go tak po prostu zignorować.
No tak.
Rozumiem. No cóż, w takim razie jadę szukać dalej.
Powodzenia.
Bo tutaj królem jest Hjalmar. To było takie zadanie poboczne.
Już o tym gadaliśmy.
Pewnie on nam pomoże, nie? <laughs> O, jest Hjalmar.
Co tam, Geralt?
Hmm. A to się spytam.
Pamiętam, że ty i Ciri przez jakiś czas wychowywaliście się razem.
Tak, pół dzieciństwa spędziła na wyspach i zawsze trzymała się ze mną. Takie było z niej chuchro. Ale na łyżwach skakała lepiej niż my wszyscy. Kiedyś poharatałem sobie gębę na skałach, bo próbowałem ją prześcignąć.
A potem oświadczyliście Crachowi, że się pobieracie.
Wow.
Słyszałeś o tym? Tak, mieliśmy wtedy po dwanaście lat. Ojciec rzemieniem wytłukł mi wtedy te amory z głowy. <laughs>
To ciekawe.
Ciekawe, jakby to było teraz ją spotkać.
Może będziesz miał okazję. Dobra.
Dziki Gon szykuje się do ataku na Kaer Morhen. Potrzebuję twojej pomocy.
Upiory zaatakują wasze wiedźmińskie siedliszcze? Jesteś przyjacielem mego rodu i nie mogę ci odmówić.
O.
Szczególnie, że jeszcze żaden an Craite nie wsławił się walką z takim nieprzyjacielem. Wyruszam natychmiast.
Dzięki.
Super.
Nie zapomnę ci tego.
No to Hjalmar je jedzie. Dobrze, dobrze, jeszcze myszowór i krach.
Jak czarnym w końcu bitwę wydamy, będą spierdalać.
Krach jest tutaj. Mhm.
Powiem ci, Geralt, że po tym jak wspólnie z Hjalmarem pokonaliście lodowego giganta, jesteś dla mnie jak jeden z nas.
Wyglądam na mieszkańca Skellige?
Mm, super.
Masz serce, an Craite.
To dość delikatna sprawa. Chcę cię prosić o wielką przysługę.
Mów, przyjacielu.
Wiem, gdzie jest Ciri, ale wiem też, że kiedy do niej dotrę, dziki gon natychmiast się o tym dowie. Będą nas ścigać, zaatakują nas, a my będziemy musieli odpowiedzieć siłą. Mogę na ciebie liczyć?
Mm.
Najpierw czarni, teraz upiory. Cóż, co robić? Przywieź ją tutaj, a wydamy im bitwę.
Ech. Wspomniałeś o Nilfgaardzie. Dobra.
Wspomniałeś coś o Nilfgaardczykach.
Ostatnio widujemy coraz więcej okrętów ze znakiem słońca na żaglu. Nie pojmaliśmy jeszcze nikogo z ich załogi, ale tylko głupiec nie zorientowałby się, że coś szykują. Ale bez obaw. Przegnamy i czarnych, i dziki gon. Dwie pieczenie na jednym ogniu.
<laughs>
W Kaer Trolde Ciri będzie bezpieczna.
Nie no, co ty? To Kaer Morhen.
Nie mogę narażać twoich ludzi. W grę wchodzi tylko Kaer Morhen.
Kaer Morhen jest setki mil stąd. Przeprawa wojska zajęłaby tygodnie. Nie mówiąc już o tym, że odsłoniłbym wyspy na ciosy Nilfgaardu. Geralt, wybacz, ale nie mogę tego zrobić.
Co?
Rozumiem. W takim razie nie zabieram ci czasu. Bywaj.
To tylko Hjalmar.
Zaczekaj!
To mamy tak. O?
Nie zostawię cię tak całkiem bez pomocy. Chodź ze mną.
O! Mamy na razie Zoltana, Roche'a i Hjalmara.
Piękna robota, masz zdolnego kowala.
Nie ja, król Erlend an Craite.
U.
Erlend Kamienna Pięść? Czyli to jest ostrze zimy? Myślałem, że nie istnieje.
Nowy mieczyk.
Kuty w Mahakamie, hartowany w smoczym ogniu. Należał do rodu an Craite od stuleci. A teraz należy do ciebie.
Kurde, nie wezmę. Nie no, zobaczymy, co to jest.
Dzięki. Wiem, że to dla ciebie niełatwe i tym bardziej doceniam.
Może będzie gorsze od tego, co mam, no ale wolę zobaczyć.
Niech ci dobrze służy.
Hmm.
Poślij te upiory tam, skąd przybyły.
Taki mam zamiar. Bywaj.
Dziękuję bardzo. Zobaczmy ten mieczyk. No, ostrze zimy, minus pięć. To jest stalowa. No dobra. Ale przynajmniej mamy pewność i to jest unikat. No dobra, jeszcze myszowór. O, no i jest myszowór.
Możemy porozmawiać?
Zagrajmy w gwinta.
Dziki Gon niedługo zaatakuje Kaer Morhen. Potrzebuję twojej pomocy.
Dziki Gon? Jesteś tego pewien? Czyli znalazłeś Ciri?
No jeszcze nie.
Wiem, gdzie jej szukać i wiem, że gdy ją znajdę, Dziki Gon natychmiast się o tym dowie.
Rozumiem. Zaraz zacznę się pakować i najdalej jutro ruszam w drogę.
Dziękuję.
O, to dziękuję bardzo.
Nie masz za co. Wychowywałem tę dziewczynę i nadal jestem za nią odpowiedzialny. Do zobaczenia w Kaer Morhen.
Wow. To tutaj mamy Hjalmara i myszowora. I jeszcze... Łe! Cesarz to na pewno nie, się nie zgodzi. No ale lecimy do niego jeszcze. Dawno mnie tu nie było. Ale wątpię, że Emhyr się zgodzi. Prędzej wojnę z nim będziemy mieli niż on będzie nam pomagał. No ale dobra.
Wasza cesarska mość.
Wiedźminie, co cię sprowadza?
Udało mi się ustalić, gdzie jest Ciri.
Nareszcie. Już zaczynałem wątpić, czy dobrze zrobiłem, zwracając się do ciebie. Przywieź ją niezwłocznie.
Ścigają Dziki Gon. Bezpieczna będzie tylko w Kaer Morhen.
To nie była propozycja, tylko polecenie. Potrafię bronić własnej córki.
Ale ja ci jej nie oddam.
Wątpię. Dziki Gon to nie temerscy tarczownicy albo łucznicy z Lyrii. Wydanie mu bitwy tutaj naraziłoby całą Wyzimę. Setki niewinnych istnień. Kaer Morhen jest na odludziu i tam twoje wojsko bardziej by nam pomogło.
Hmm.
Hm.
Zgoda. Poślę z tobą chorągiew, ale mam warunek. Dowodził będzie generał Vorhis.
Nie mogę się na to zgodzić.
A ja nie oddam wojska pod dowództwo Wiedźminowi.
A.
W takim razie zdaje się, że nie dojdziemy do porozumienia.
Myślałem, że nam wyśle jednak.
Wybacz, wasza wysokość, że zająłem twój czas.
Hm.
Przyprowadź mi Ciri.
Dobranoc.
Tak, o ile się zgodzi.
Na pewno ci nie przyprowadzę ani Ciri, ani nikogo. No i dobrze, teraz mamy udać się na Skellige, na Wyspę Mgieł. Ale myślę, że to już zrobimy sobie w następnym odcinku. A ten taki krótszy, myślę, że tutaj sobie możemy skończyć. Jeszcze wam pokażę zadania, jak wyglądają. Tu mamy teraz tylko to główne Wyspa Mgieł i zadania poboczne. Tu muszę się zająć tym gwintem, bo kompletnie nie grałem w gwinta, aby tam sobie grałem z kupcami i z karczmarzami. I teraz tak, jeszcze mamy o wysoką stawkę, to też jest gwint. I jedną taką misję na Skellige. I oprócz tego został tylko gwint, także większość mamy skończonych. No i zlecenia wiedźmińskie to myślę, że będziemy sobie robić później. Najpierw trochę pojedziemy z fabułką. Także mamy dwudziesty czwarty poziom. Postać wygląda tak. Tu mamy takie ulepszenia. I to będzie na tyle w tym odcinku. Także dzięki za uwagę. Do zobaczenia następnym razem na Wyspie Mgieł. Cześć!